Dzisiaj Jezus opowiada nam o siewcy, który wyszedł zasiać swoje ziarno, a tym ziarnem było właśnie Słowo Boże. Jednak wraz z nim wyrosły ciernie i zagłuszyły je. Modlitwa dnia. Istnieje wiele rodzajów cierni. To, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy słuchają słowa, lecz potem odchodzą, a zagłuszeni przez troski, bogactwa i rozkosze życia nie wydają owocu. Panie, czy to ja jestem winny tego, że mam troski? Chciałbym ich nie mieć, ale napływają ze wszystkich stron. Nie rozumiem, dlaczego mają mnie pozbawiać Twojego słowa, skoro nie są grzechem, wadą ani niedoskonałością. Ponieważ zapominasz, że jestem Twoim Ojcem i pozwalasz się zniewolić jutrem, którego nadejścia nie znasz. Gdybyśmy żyli z większym zaufaniem do opatrzności Bożej, pewni, z niezachwianą wiarą, tej codziennej ochrony, której nigdy nam nie brakuje, ileż zmartwień i niepokojów oszczędzilibyśmy sobie. Zniknęłoby mnóstwo chimerycznych wyobrażeń, które według Jezusa są właściwe poganom, ludziom światowym, osobom pozbawionym zmysłu nadprzyrodzonego. Chciałbym wyryć w waszych umysłach, że mamy wszelkie powody, aby kroczyć po tej ziemi z optymizmem, z duszą całkowicie oderwaną od tak wielu rzeczy, które wydają się niezbędne, ponieważ wasz Ojciec dobrze wie, czego potrzebujecie i On wam to zapewni. Dawid powiedział: powierz swoje przeznaczenie Panu, a On cię podtrzyma. Tak uczynił święty Józef, gdy Pan go wystawił na próbę. Rozważał, konsultował się, modlił się, podjął decyzję i pozostawił wszystko w rękach Boga. Kiedy przyszedł anioł, nie odważył się go obudzić i przemówił do niego we śnie. W końcu nie powinienem mieć innych trosk niż Twoja chwała. Jednym słowem, Twoja miłość. Zostań z Bogiem.